Ale napierdziela. Ło, nawet na mnie już leci. A Igor se pod kocykiem siedzi i ogląda The Last of Us Part 2. No. Coś tak pioruny strzelają w tamtą stronę. O, strzelił przed chwilą gdzieś tam jeden. Mgła się zrobiła, bo tak to tam jest droga. Nie, nie widać. I tyle. Coś tam walnęło przed chwilą. No i tak cały czas pada, pada, pada. Może wezmę tą koszulkę. Plus jest taki, że się wszystkie roślinki podleją. I drzewa, i w ogóle. Tam ptak leciał. No i kurde, coś, no dużo tego pada. Bo wy tutaj tego deszczu nie widzicie, to wam pokażę o na takim czymś, jak leje. Ło, błysnęło coś, ale to tak w powietrzu. Że nie uderzyło tak, że nie tutaj, tylko było gdzieś tam walnęło. O, a przed chwilą tam drugi chyba nad nami walnął jeszcze. Tam jest cały czas droga, ale ja nawet ją ledwo widzę, bo tam jest mgła zrobiona. I tak ciula widać. Nie wiem, czy mnie dobrze słyszycie, ale no. Tam jest jakaś jeszcze koszulka. Lepiej Xboxa nie będę włączał. Się śmieję oczywiście, bo ja nie mogę przeżyć bez Xboxa. Kolejny walnął tak w powietrzu tam. Szkoda, że ta moja no chociaż moja kamerki objętość jest duża. To jeszcze przyspieszyło.
No i tak cały czas wali. Ło, jak przyspieszyło. To w ogóle nie zwalnia, bo cały czas tu wali mocniej. Nie wiem, czy wy to widzicie, ale jest pełno kropelek. No. No i trochę taka dupa. Jasia. No.